Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Battlefield 1 od czasu nagrywania serii single player leży i kurzy się na dysku mojej konsoli, aż do dzisiaj, bo to dzisiaj postanowiłem z moim bratem Grześkiem sprawdzić tryb multiplayer. Pograliśmy kilka rund, wybrałem dla was jedną, mam nadzieję, że wam się spodoba. Życzę miłego oglądania. Dobra, to ja może coś kupię. Gramy jakimś Beduinem. O, mogę sobie coś kupić.
To jakaś forteca będzie, śmiesznie.
Standardowa wersja karabinu samopowtarzalnego dzięki niższej wadze szybciej odzyskuje celność. Ta wersja karabinu pozwala strzelać ogniem automatycznym i jest wyposażona w pionowy chwyt. Wezmę to, zobaczymy, co to będzie. I jeszcze sobie wszystko można ustawić tutaj, tak? Optykę.
Tak. Ja mam 180 kasy. Co za 180 kasy się robi?
Nic, 200 potrzebujesz. No dobra, 10 sekund i ruszamy. Mapy znowu nie znamy. Pierwszy raz tu grasz? Bo ja pierwszy.
No pewnie.
Nie no, nie wiem, no może akurat trafiłeś. Ja już jedną mapę kiedyś grałem, ale...
Co słychać?
No, dawaj rozkaz, szefunciu. No, pobiegłem trochę nie tędy.
Apteczkę dla ciebie!
Przejęliśmy cel Charlie.
O! No i mnie ktoś zabił, nawet nie wiem skąd. Od tyłu.
No, strasznie nieduża przestrzeń. Tu będzie właśnie taka bardziej miejska walka.
Nieźle nas
Przeciwnik kontroluje wszystkie cele.
O, mamy dużo, dużo drużynę mamy.
No pięknie. No ale to trzeba mapę, kurde, trochę poznać.
Rzucam im granat!
Kuźwa.
Przejęliśmy cel Bravo.
Sam się zabiłem. Ping. <laughs> Ty nie żyjesz.
No właśnie, w tym momencie zginąłem.
Kurde, będzie teraz ciężko się ten... To ja cię stawiam, nie ten się.
Mogę zająć się tymi ranami.
No bo to chyba dla snajperów jest miejscówka, nie wiem, co my tu robimy.
Tracimy cel Bravo.
Kurde. 82% mu zabrałem, no.
Straciliśmy cel Bravo.
Potrzebuję cię. A ty dalej tam się kisisz na tym murze.
Nie.
Właśnie ten koleś mnie zabił.
Apteczka, weź się połataj.
Tam jeszcze trzech jest.
Pa!
Cel Charlie przejęty.
Pośmiertnie granatem zabiłem typa.
No mi idzie bardzo słabo.
I też.
No ale zabiłeś przynajmniej pośmiertnie kolesia granatem, a ja nie. No dopóki mapy nie poznamy, to...
No pewnie, że tak.
Straciliśmy cel Charlie.
Apteczka dla ciebie.
Jest tam dwóch kolesi, nie wiem, czy ty jesteś przy mnie. No kurde, ale jak to jest? No ja strzelam i oni mi zabijają po prostu w sekundę.
Przejęliśmy cel Charlie.
Też niemożliwe, że mam o tyle słabszą broń.
Kontrolujemy wszystkie cele.
Możliwe. Ja wezmę snajpera teraz, zobaczymy, co się będzie działo.
Noż kurwa mać, no. Przepraszam. Dobra, ktoś go dobił, ale... Ludzie święci, strzelałem do niego po prostu cały magazynek.
Charlie utracony.
O, jak ładnie zwłoki spadły mi pod nogi.
Opatrzę ci rany, co?
Przejęliśmy wszystkie cele.
A, pięknie.
Ja od drugiej strony biegnę na punkt B.
Matko, ja trafiłem na wartownika i go zabiłem. No dawaj tą apteczkę. Super. Ajajaj.
O kurde, punkt B jest pod ziemią.
Tracimy cel Charlie.
Ja tam właśnie zginąłem przed chwilką.
Masz apteczkę.
A w ogóle snajper ma jakąś wyrzutnię rakiet, nie wiem po co. Bo w Bad Company chyba było tak, że można było przywołać jakąś artylerię czy coś.
Dobra, na C teraz, jakbyś dał rozkaz.
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
O.
Brawo już nam zabierał.
Cel Charlie przejęty.
Mam dla nich granat.
No i z tyłu mnie coś zabiło.
Kurde.
Cel Bravo utracony.
Czemu za tobą?
Dwóch zabiłem.
W ogóle bardzo mało ludzi amunicję rzuca, od tego nie mam jeszcze. Teraz ja będę wsparciem grał w takim razie.
Kontrolujemy wszystkie cele.
<laughs>
Kontrolujemy wszystkie cele, dobra.
Straciliśmy cel Charlie.
No to idziemy na Charlie.
Tam na górze się strzelają mocno. No Charlie padło.
Mhm.
To sanitariusz!
Trafiłem jednego. Na murze, na murze. Kurde. Ajejku.
Och, w drzwiach, zabili mnie w drzwiach.
Ha, jestem pierwszy.
Dobra, czyli ja to...
Tracimy cel Bravo.
<laughs> Dlatego przegrywamy, czy wygrywamy. <clears throat> Bo jak ja jestem pierwszy, to znaczy, że coś jest nie tak.
Że jest bardzo źle.
Tu nie ma spadochronu, nie?
Nie, chyba.
Wydaje mi się, że... Tam jest koleś. Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale...
Kontrolę nad celem Bravo.
To szturmowiec przeciwnika.
Straciliśmy cel Bravo.
A, pięknie go wypatrzyłem i granatem. Dziabum. A nie mamy żadnego punktu.
Idę za tobą.
A, za mną koleś. Z jakimś karabinkiem maszynowym, no.
Odrodzisz się na mnie?
Gdzie ty jesteś? Nie żyjesz.
Już się nie odrodzisz. Zginąłem.
<laughs>
W pobliżu znajduje się zestaw wartownika. Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę.
Ale zabiłem kolesi, człowieku. Cała ekipa była, spadłem z nieba i rzuciłem im granat. 3 albo 4 padło. No ale jestem prawie ten, doganiam jakiś koleś. W najlepszości, ale przydałoby się punkt jakiś przejąć.
Ach, zginąłem. No przydałoby się.
Noż kuźwa, ale ciotuję naprawdę. Ajajajajaj. <clears throat>
Cel Alfa przejęty.
Czyli wejście do tego punktu B. Kojarzysz, że ono może być?
No na takim placyku.
Ale tylko z placyku, czy nie ma od tyłu wejścia jakiegoś?
Nie wiem.
Bo to różnie może być.
No nie, tu koleś z tyłu stał, no.
Przejęliśmy cel Charlie.
A my przegrywamy, to tak sromotnie przegrywamy.
No.
Trzymaj apteczkę!
Dobra, zabity jeden.
Przejęliśmy wszystkie cele.
A dziwna runda, że się tak wymieniamy tymi punktami, nie?
Bo to taki tryb w ogóle.
No i znowu, kurde. Od tyłu.
Koleś mnie z kuszy zastrzelił.
Ale jak od tyłu, no? Od tyłu byli nasi kolesie i nagle od tyłu ginę, no. Czyli wszystkich musiał wybić. Ale przegrywamy sromotnie.
Mogę zająć się twoimi ranami.
Cel Bravo utracony.
Jesteś ranny? Połatam cię. Granat poszedł, uważać!
Need healing, need healing.
Co apteczka dla ciebie?
Oj kurczę, strzelam do jednego, tylko drugi mnie zastrzelił. Ale można spadać z dużej wysokości, się nic nie dzieje.
Dobra, ja tu Tak, tak. No i koniec.
Oj.
Ale nie było najgorzej i coś czuję, że byłem najlepszy w naszej drużynie. Tak. <laughs> To znaczy, że szło bardzo źle. No i koniec. Niestety nie udało się wygrać tej bitwy, ale skoro ja byłem najlepszy po naszej stronie, to znaczy, że z członkami naszej drużyny było coś nie tak. Mam nadzieję, że mimo wszystko kilka akcji przypadło Wam do gustu i cały film się miło oglądało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę. W komentarzach dajcie też znać, czy chcecie więcej Battlefielda 1 na moim kanale, a ja z chęcią dla Was to nagram. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.